Maciej Kot, Piotr Żyła i Tomasz Byrt wystąpi w pierwszym tegorocznym konkursie lotów i nie jest to efekt dalekich skoków w kwalifikacjach, bo te z powodu wiatru odwołano.
Pomiar wiatru wyraźnie pokazuje, że nie było warunków do skakania.
Ten wiatr jest bardzo mocny i do tego ze śniegiem, no to było po prostu niebezpieczne.
Z kwalifikacji zrezygnowano, ale zgodnie z regulaminem konkurs musi poprzedzić seria treningowa. W zawodach wystartuje 54 zawodników.
To jutro rano też ma być ciężko pogodowo, ten front będzie się tutaj nadal przemieszczał, natomiast z każdą godziną ma być lepiej.
Wszyscy liczą, że uda się polatać w ten weekend. Najważniejszą imprezą roku będą Mistrzostwa Świata na Mamucie w Vikersundzie.
Last year I was not jumping that good in the small hills, but still were able to fly in Vikersund.
W tym sezonie skaczę słabo, chcę się poprawić i dobrze przygotować do mistrzostw.
So.
Na mamutach skacze się troszkę inaczej. Trzeba być bardziej zdecydowanym, trzeba być bardziej pewnym tego, co się chce osiągnąć i maksymalnie zdeterminowanym.
Przed Vikersundem skoczkowie poza Kulm latać będą jeszcze tylko w Oberstdorfie.